Kiedy narcyz nie wraca. Dlaczego narcyz nie wraca? Dzieje się tak, ponieważ być może twoje zasilanie nie jest takie dobre. Tylko nie odbieraj tego osobiście. To nie jest zależne od ciebie. To zaburzona perspektywa narcyza. Każde zasilanie wraz z upływem czasu traci na wartości. Nie dajesz narcyzowi tego dreszczyku emocji, którego poszukuje. Prowadzi to do kolejnego powodu. Narcyz nie wraca, kiedy już nie jesteś podatny na jego manipulacje. Nie wierzysz już w jego iluzje. Nie wierzysz w kłamstwa narcyza. Nie zasilasz jego fałszywej tożsamości. Zadajesz mu niewygodne pytania, dochodzi do konfrontacji, wymagasz, oczekujesz więcej, zauważasz jego błędy. Narcyz wtedy nie wróci. Może także nie wracać, ponieważ planuje, jak się zemścić, jak ci dokopać. Knuje, spiskuje, jak cię załatwić. Może także z latającymi małpami. Narcyz może nie wracać także z innego powodu. Robi tak, ponieważ chce cię w ten sposób ukarać. Chce cię tym poniżyć. Narcyz wie, że poszukujesz odpowiedzi, zakończenia, wyjaśnień. Dlatego celowo nie daje ci tego, czego chcesz. To główne powody braku hooveringu ze strony narcyza. Może mieć już nowe źródło zasilania, jego manipulacja nie jest skuteczna, planuje zemstę lub nie wraca celowo, myśli, że cię to zaboli. Powinieneś się cieszyć, gdy narcyz nie wraca. Wtedy możesz skupić się na sobie. Wtedy odzyskałeś wolność i swoje życie. Wtedy wygrałeś.